Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób wgrać sobie dowolną kwotę na Steam. Robię taką odświeżoną wersję starego filmu, więc mam nadzieję, że się spodoba. Zaczynamy. Na początku musimy wejść w swój portfel. Jak widać, mamy tutaj kwoty narzucone przez Steam, lecz no nas one nie interesują. Nas interesują kwoty, które my chcemy wpłacić. Więc teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Najeżdżacie na dowolny z tych przycisków zielonych, e, prawym przyciskiem myszy, klikacie zbadaj. Wyświetla Wam się tutaj taka, taka konsola. E, szukacie w niej data amount i tutaj oczywiście będzie czterocyfrowa, czterocyfrowa liczba. E, klikacie w nią dwa razy lewym przyciskiem myszy, usuwacie ją, zmieniacie na, do, na tą liczbę, na tą kwotę, którą chcecie y, wpłacić. W moim przypadku będzie, będzie to trzydzieści sześć siedemdziesiąt. Jeśli macie tą kwotę już wpisaną, tutaj pierwsze, pierwsze dwie liczby, no to tutaj dziesiątki, resztę grosze. Yy, więc jeśli macie to już to wpisane, klikacie Enter. Tą, tą konsolę możecie wyłączyć. Tutaj jest X-em na górze, prawym górnym rogu. Następnie klikacie w ten sam przycisk, który wtedy kliknęliście, tylko że prawym przyciskiem, a teraz klikamy lewym. Normalnie jakbyście chcieli to kliknąć. Tutaj wybracie sobie swój sposób płatności, wszystkie informacje. Z tym raczej każdy sobie poradzi. To nie muszę tłumaczyć. I jak widać, mamy swoją wpisaną wcześniej kwotę, a nie tą, którą Steam nam narzucił, więc i serio to, to działa, to nie jest żaden clickbait. Sami możecie to sprawdzić. Jeśli Wam się podobał film, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem i elo!